Katyń tysiąc dziewięćset czterdzieści. Oficerzy ze Skawiny i okolic, zamordowani na wschodzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym na wschodzie rozegrała się jedna z największych tragedii w dziejach polskiego narodu, zbrodnia katyńska. W tajnych więzieniach i obozach N K W D zamordowano ponad dwadzieścia tysięcy polskich oficerów, funkcjonariuszy Policji Państwowej, urzędników i przedstawicieli elit drugiej Rzeczypospolitej. Wśród nich byli także synowie ziemi skawińskiej i okolic, żołnierze, obrońcy państwa polskiego, bohaterowie walk o jego niepodległość. Generał Stanisław Haller, uczestnik wojny polsko-bolszewickiej, szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, jeden z najwybitniejszych oficerów drugiej R P, został zamordowany w Charkowie. Pułkownik Andrzej Hałaciński, legionista, uczestnik wojny tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, współtwórca pieśni My Pierwsza Brygada, zginął w Katyniu. Podobny los spotkał majora Adama Krycińskiego, żołnierza armii generała Józefa Hallera. W Twerze życie stracili podporucznik Stanisław Klimas, funkcjonariusz Komendy Policji w Krakowie i uczestnik wojny polsko-bolszewickiej, oraz podporucznik Zygmunt Majdzik, legionista, policjant Policji Państwowej w Skawinie. Tam zamordowano również Tomasza Lupę, pracownika administracji sądowej. Upamiętniamy tych, którzy nie wrócili do swoich domów, którzy pozostali wierni przysiędze i Rzeczypospolitej aż po tragiczny koniec. Ich fotografie, nazwiska i krótkie biografie przypominają nam, że zbrodnia katyńska nie była abstrakcyjnym wydarzeniem z odległych podręczników historii. Dotknęła naszych lokalnych społeczności, naszych rodzin, naszych poprzedników. Odebrała im życie, a Polsce najlepszych synów. Upamiętniając oficerów ze Skawiny i okolic, oddajemy hołd wszystkim ofiarom Katynia, Charkowa i Tweru. Pamięć o nich jest naszym obowiązkiem, obowiązkiem wobec historii, wobec prawdy i wobec przyszłych pokoleń.